Elo siemano, z tej strony Avo Games i w tym odcinku chciałbym Ci pokazać, jak wygenerować lub jak znaleźć swojego tradelinka na swoim profilu. Więc przechodzimy tutaj do swojej nazwy w prawym górnym rogu, klikamy wyświetl mój profil. Mm, tutaj mamy ekwipunek. Mm, tutaj Wam pokazuję, co macie w swoim ekwipunku, a u góry jest napisane oferty wymiany. Klikamy w te oferty wymiany i tutaj jest, kto może mi przesyłać oferty wymiany. Przechodzicie właśnie do tej stronki, w której macie swojego tradelinka lub możecie stworzyć nowego. Możecie po prostu wygenerować swojego tradelinka, także mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgu i oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi poradnikami. I dzięki za oglądanie, siemano!